Z blokiem bardzo szczelnie. No my pograłyśmy ładnie w obronie, trochę piłek poodbijałyśmy, ale to nie starczyło i wyjeżdżamy stąd z przegraną, no ale też coś tam wyciągniemy z tego meczu.
Dobry wieczór. Ja tak szybciutko, bo pewnie każdy chciałby spędzić ten dzień ze swoją <laughs> własną połówką, więc cieszę się z wygranej.
Dziękuję.
Mamy kolejne trzy punkty, umacniamy się na pierwszym miejscu. Takie miałyśmy założenia. Gratuluję przede wszystkim waleczności zespołu z Piły, szczególnie w obronie, bo naprawdę wykonały kawał dobrej roboty. Dziękuję.
Zespołowi, zespołowi Chemika Police. No, my wiedzieliśmy, do kogo jedziemy. Jechaliśmy do mistrza Polski, do drużyny, która będzie reprezentowała Polskę we Final Four. E, było to dla nas ogromne wyzwanie. Dziewczyny potraktowały to właśnie w tej kategorii, bo tak powinniśmy traktować takie mecze. E, zrealizowaliśmy swoją taktykę w obronie, co przyniosło parę fajnych wymian dłuższych. Natomiast no, niestety nie poradziliśmy sobie z ścianą, jaką e, był policki blok i, i to był nasz mankament. E, parę mądrych rozwiązań na koniec meczu, e, obicie tego bloku, wykorzystanie e, jakichś luk w obronie przeciwnika dało nam to światełko e, nadziei na przyszłość i to, że kiedy będziemy mierzyć się z zespołami z, z, naszej, z naszej dolnej części tabeli, e, na pewno jesteśmy w stanie wziąć i powalczyć o coś więcej, aniżeli tylko o dobry, dobry wygląd na boisku.
Congratulations to the, the, the team of um, Piła and uh, uh, the coaching staff, of course. Uh, they tried the best, and uh, in the uh, the game was, uh, in my opinion, interesting because a lot of uh, long rallies and a lot of uh, uh, fight between the, the, the team. Um, we spent the week <clears throat> to work a lot. We start, we start the, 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 our preparation for, for the final of the Polish, for the final, for the <laughs> quarter final. Then we hope for the final of the Polish Cup, and uh, we are working hard. Uh, we can say that I am, uh, I can say that I am uh, happy the, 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 about the performance of my players.
Gratulacje zespołowi z Piły za, za tą waleczność. Dzięki temu mieliśmy kilka długich, dosyć fajnych wymian. Według mnie mecz był zdecydowanie interesujący, jeżeli chodzi o oczywiście tutaj o pokaz. Ten tydzień spędziliśmy na ciężkim treningu, na przygotowaniach do ćwierćfinałów Pucharu Polski, oczywiście mając na celu wejście do finałów. Także tym był podyktowany ten tydzień, jeżeli chodzi o treningi.